Elo, elo, siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Olga, wymyśliłem taki film, gdzie będziemy jeść pizzę przez następne 3 dni.
A stawiasz?
No chuj, mogę postawić, no niech będzie.
Dobra.
Wybierzemy sobie jakieś, powiedzmy, 3 najlepsze restauracje z pizzą w Warszawie i zobaczymy, czy faktycznie...
No, jest ta pizza, co... Jest tam chyba 30 w Europie, czy jakoś tak.
No dobra, ale to dzisiaj lecimy do innej, wiesz do jakiej?
Jakiej?
Casa di Tusa, coś takiego. To jest to pizzeria takiego...
Bella Napoli jest super.
No jest spoko, ale już tam jedliśmy, więc to raczej nie będzie test, tylko możemy sobie ją zamawiać czasami. Casa di Tusa to taka pizzeria takiego składu hip-hopowego, Tusa Globale, egzotycznego jak na polskie standardy, że tak powiem.
A się przygotowałeś.
No nie, ja ich słuchałem kiedyś, wiesz, oni dawno muzyki ogólnie nie wypuszczali, jakoś rok, czy ponad rok na pewno, może ze 2 lata. Kiedyś ich dość często sobie puszczałem i zobaczymy, jaką tam pizzę nam zrobią. Olga, w ogóle ten twój króliczek nauczył się wskakiwać na łóżko i zaczął mi tam srać. Jest, leży bobuś taki o. Jak to skomentujesz swojego króliczka pięknego?
No bo nauczyliśmy się dzisiaj skakać. Ja mu tłumaczyłam, że jak pani od mieszkania przyjdzie, ma nie wskakiwać, ale no...
Ale nie wyszło.
Bo pani od mieszkania nie przyszła.
No nie <laughs> przyszła, no.
No i on specjalnie jej srał, też jej nie lubi.
Gdzie on jest? Niuniuś zniknął. No chuj.
Może schował się tam.
Lepiej niech tam siedzi, niż ma wskakiwać na łóżko. Czemu on ma kupę robić, no?
Ale no jedną malutką, no.
Ale to jest dopiero początek końca.
I zrobił jedną kupę przez cały dzień. Co ty od niego chcesz?
No bo cały dzień męczył się, żeby tu wskoczyć.
No co? No bo on się dopiero uczy.
Kurwa, zajebiście.
No nie, no Jezu, on nie sra tak, no po prostu mu się zdarzyło.
Dobra, no.
On wie, że do kuwetki trzeba.
No z tym to bym się akurat kłócił. Złe rzeczy jakieś. Dużo, dużo policji, karetka. Tyle kurwa, tyle niebieskich świateł, to ja dawno nie widziałem. Casa di Tusa. Typowo włoskie, najwyższej jakości składniki. Zobaczymy, ocenimy. Tu mamy Olgę na telefonie, która ostatnio mi zarzucała, że zawsze jak jestem z nią w restauracji, to siedzę na telefonie. I mamy te fajne takie ogienki.
Zastosowałam się.
One są zajebiste, bo jest ciepło, mimo że pizga na dworze. Może nie pizga, ale no. Dobra, dostaliśmy, tak to tu wygląda. Wygląda bardzo apetycznie, że tak powiem. Olgix też tam już dostał swoją. Placka dostał, jakiego chciał.
No nie chciałam, tylko ty chciałeś tamtą i no, skończyło się.
Ojoj, i tu oczywiście alkoholiczka wino musiała sobie dobrać. Nie no, żartuję, ja ją namówiłem, żeby sobie wzięła, niech ma po włosku, no.
No.
Ale lemoniadka też bardzo dobra, jakaś typowo włoska podobno. Pojedzone, całkiem spoko. Ja nie jestem jakimś wielkim fanem tej pizzy napolitańskiej, ale była dobra. Także myślę, że na chillku można ocenić na mocne 4 albo nawet po 4,5 podchodzące.
4.
4 mówisz?
Stańmy przy 4.
No to mocna czwóreczka na piąteczkę. Bardzo fajna lemoniadka ogólnie, co mi Olga ją dopija.
No.
Dobra?
No, ta lemoniadka jest kozak, serio. Ja tak lemoniadę lubię, ale nie jestem jej fanką. A ta jest mega dobra. Mega też ładnie wyglądała, jak przyszła. Jak takie mojito.
A tylko nie doczytaliśmy w sumie w menu, że tam w tej focacci Olgi jest jakaś sól specjalna i była bardzo słona, dlatego sobie po prostu zdjęliśmy, ale ta pizza, co ja sobie zamówiłem, była bardzo dobra.
Tak. No.
A i jakby ktoś to podesłał chłopakom z Tuzy, to ja tam czekam na jakąś nową muzykę. I poedukuję tu Olgę, co to za skład jest właśnie teraz w samochodzie. Mamy kolejny dzień, kolejną pizzerię do sprawdzenia. Jest to jakaś pizzeria podobno, która w rankingu 50 najlepszych pizzerii w Europie zajęła 30 miejsce. Także zobaczymy, co tam nam dają. <laughs> Co nam dają? No oczywiście, że dają pizzę, ale jaką pizzę właśnie? Jaką pizzę? I jeszcze dzisiaj prawdopodobnie uda mi się Olgę odebrać, także ja się zbieram po nią i lecimy od razu do tej pizzerii coś zjeść i widzimy się już tam na miejscu. I jak było?
Fajnie.
Fajnie?
Łe, czekaj, bo nie mogę sobie drzwiami A nie, no czekaj, to sobie przycięłam.
No tak, no wiadomo.
No.
I co?
No, wcięłam pana.
Ta?
No.
Jak dobrze, czy powiedział, że już więcej tam nie przyjdzie?
No kurde. Nie, powiedział, że czy jeszcze 3 tygodnie będziemy? Bo wcześniej to on się nie może zapisać.
Oj, oj. Kurczę, no smuteczek.
No.
Idziemy w chuj, bo głodny jestem, jak nie wiem.
Wiem.
Jeszcze nic dzisiaj nie jadłem.
Ja jadłam piwo przed chwilą.
No to kurwa chmielóweczką się najadłaś, mówisz?
No.
To gratuluję, alkoholiczko jedna.
Ale patrz, mam jeszcze, bo kupiłam sobie dzisiaj u pana kanapki nuggetsiki z ziemniaczkami pieczonymi i kolesławem i no nie zjadłam, bo później już nie chciałam jeść, jak mówię, że taki głodny jesteś, po mnie przyjedź.
Nie jadłaś.
Zjem na kolację.
No dobra, no jedziemy w chuj. I tak to wygląda przed wejściem tutaj, tak jak troszeczkę do piwniczki się schodzi, ale tam w środku jest urok, że tak powiem. Ciao de tutti, pizzunie i napoje. No i tak to nam tutaj wygląda. To moja, tam Olgi, kurde, tak szczerze to nawet ci zazdroszczę, że wziąłeś tą salami.
No, ładniej wygląda. A taka przypieczona to.
Oczywiście lemoniadka tradycyjnie. Kurwa, muszę zobaczyć, jak to smakuje ze dwóch. Uff, dobra, my już w chacie. Chcielibyście pewnie znać ocenę tej restauracji. To wam powiem totalnie szczerze, że wśród wszystkich tych całych, jak mówiłem wcześniej, że nie jestem fanem tej neapolitańskiej pizzy, to z czystym sumieniem mogę stwierdzić, że ta była najlepsza, jaką w życiu jadłem. Nie ogólnie pizza oczywiście, bo ja mam trochę inne smaki na przykład, ale wśród tych wszystkich neapolitańskich to była kurwa najlepsza, no. Tak uważam. Też tak uważasz?
No, była mega, serio. Na przykład w porównaniu do tamtej wczorajszej to Chyba nawet nie ma co porównywać.
Nie no, tam ta wczorajsza też nie była zła.
No nie, nie. Dla mnie na przykład ta była dużo lepsza, nie? Poza tym, że <clears throat> te...
To się zgodzę, że była lepsza, ale czy tak dużo?
<clears throat> Dla mnie dużo. Dla mnie dużo, poza tym, że te boki były takie trochę przypieczone i musiałam to odkrajać. Ale no była dobra. Była w ogóle mega cieniutka, nie? Była mega, mega cieniutka.
No była.
Fajnie.
One wszystkie są takie cieniutkie.
No nie wiem, tamta wczorajsza taka... Ja też tą focaccię wzięłam z tą solą na początku i ona...
No ale to moją przecież brałaś. No to okej, no ta focaccia faktycznie nie była jakaś wybitna, ale tutaj w menu patrzyliśmy i ona ją też dają z tą solą, nie?
No tak, jakoś muszę mieć tak zrobione,
To nie rozumiem tego za bardzo, no ale skoro tak jest, to tak jest.
ale nie, dla mnie ta była dużo, dużo lepsza niż ta wczorajsza. Jezu, jak ja wyglądam.
O wiele lepsza.
No, no, dużo.
To tak jak ja wczoraj dałem tam 4 na 5, to tutaj myślę, że takie totalnie mocne, mocne 4,5 na 5 się należy. 5 na 5?
Ja nawet pod piątkę bym mogła to podciągnąć. No poza tymi końcami. No bo dla mnie było troszeczkę za bardzo spieczone, nie? Ale ten środek cały, no był mega.
No i deserek też był kozak, wam powiem, Oldze tak średnio smakował, ale no ona po prostu nie lubi za bardzo takiego sernika, ty wolisz szarlotkę, a ja jestem team sernik, więc sernik był kozaczek.
Mi tak średnio.
Kozaczek, totalny kozak i jeszcze taka...
A szarlotki nie mieli.
No nie mieli. I jeszcze taka ciekawostka, totalnie, znaczy wszędzie, no byliśmy na razie w dwóch tych restauracjach włoskich. Lemoniada, totalny kozak, kurwa, no naprawdę mają taką dobrą lemoniadę tam robią, że polecam wziąć każdemu jak będzie.
No tak, ale one się mega różniły też od siebie, nie? Ta wczorajsza była taka kwaskowata, a ta dla odmiany była słodka.
Tak, to prawda, że wczoraj była taka kwaskowata, bardzo dobra, a dzisiaj była słodka, bardzo dobra. To jest kurwa mocne, mocne, no. Chyba nawet nie muszę wspominać o tym, że w tych restauracjach ogólnie jest bardzo miła obsługa i tyle, nie? Bo to jest kurwa oczywista oczywistość, że jeżeli coś jest dobre, no to obsługa też musi być dobra.
Tak, tylko niech gdzie indziej montują łączniki do świateł, bo mi się zgasiła cała restauracja.
A, no bo Olga miała takie miejsce, wam pokażę, czekajcie, mniej więcej. No tak sobie siedziała gdzieś tutaj i miała po prostu ten wyłącznik taki za sobą i tak szła do toalety i się oparła o ścianę, zajebała i cała restauracja, całe te pomieszczenie, gdzie byliśmy, bo tam się chyba z dwóch składało bodajże, to nasze jedno, gdzie tam byliśmy, to się ludzie troszeczkę zdziwili, ale tak
Tak, nawet coś skomentowali coś tam.
no skomentowali, ale tak pozytywnie to skomentowali, nie? Tak nikt się kurwa nie oburzył, no, no też
<laughs> No wszyscy byli w szoku, nie? Wiesz, jesz sobie pizzę, jesz, jesz i nagle wywala światło, nie?
No to prawda, to była dziwna, ale taka zabawna sytuacja.
No śmieszne to było.
No, także widzimy się jeszcze jutro na teście jakiejś pizzy. Musimy znaleźć jakąś, żeby było 3, bo do 3 razy sztuka, wiesz o co chodzi.
Może jakąś nieneapolitańską znajdziemy, a chuj wie, zobaczymy jeszcze.
Wszystko wygląda.
Świetnie wyglądasz jak zawsze. My tu sobie przycupnęliśmy na chwilę przy Pałacu Kultury, żeby sobie jakieś fotki porobić, coś, ale pizga jak chuj, tak szczerze, więc tylko jeszcze papierosik jakiś szybki palony. I spierdalamy do kolejnej restauracji, kolejny dzień. Proszę, jest pałacyk, jest pałacyk, kurwa, jak? Spierdalamy do kolejnej restauracji, jak ona się, Olga, nazywała?
Cuda na kiju?
Cuda na kiju. Cuda na kiju według opinii googlowskich nam wyszły, że teraz mamy do sprawdzenia. Znaczy wyszła nam jeszcze jedna, ale już chyba o niej na początku mówiliśmy Bella Napoli i w niej już jedliśmy, więc w sumie to nie będzie żaden test, bo jest sprawdzona i bardzo dobra jak coś. Dobra, mała zmiana planów, bo się okazało, że te Cuda na kiju to jest bar z pizzą. Może faktycznie mają dobrą pizzę, aczkolwiek no nie będę tego dzisiaj próbował. Ja jakoś nie lubię tłumów ludzi, gdzie wszyscy są pijani, a ja nie. No jakoś tak kurwa nie lubię tam chodzić. Olga, następnym razem proszę sprawdzać.
No ale tak było, kazałeś mi wejść na jakiegoś bloga, bo ja szukałam po ocenach. Mówi, nie, wejdź na jakiegoś bloga, tam będzie wszystko napisane. No to mu czytam, nie? Lecę jedno, drugie, o! Cudo na kiju, nie? To jest to. No i stwierdził, że tam jedziemy, a w opisie nic nie było napisane, że to jest bar. I nas pani w konia zrobiła.
Olga, ty nas w konia zrobiłaś.
Pani blogerka nas w konia zrobiła.
Dobra, no faktycznie. Jebać blogerki. Jedziemy gdzie?
Do Tutti Santi?
Tutti Santi.
Chyba tak. Mogę...
Zobaczymy, co to jest. Mam nadzieję, że zdążymy. Mamy jakąś godzinę czasu. Jeszcze tam dojechać musimy, więc trzymajcie kciuki. Dobra, jesteśmy pod Tutti Santi. Tutaj jest centralnie za mną. Mam nadzieję, że jeszcze damy radę wejść, coś zjeść. Zobaczymy. Tutaj menu wzbogacone też o makarony. No i tak to nam tutaj wygląda. Tam Olga sobie dzisiaj kalzone jakieś, ale rukoli ci tam najebali.
No fajnie, fajnie właśnie.
Fajnie, fajnie. Dobra, my właśnie wyszliśmy stamtąd, było w porządku. Jak widzieliście, ta pizza nie była taka typowo neapolitańska, miała te normalne brzegi, więc taka jest według mnie lepsza ogólnie. Ale no chyba jakby być totalnie obiektywnym, no to ta na przykład wczorajsza była o wiele lepsza, więc faktycznie to nie był ranking jakiś z dupy. Po prostu mają tam dojebaną pizzę. Mieliśmy taką osę sytuację, bo tam Olga sobie zamówiła tą swoją i zamówiłem bez pieczarek, dostała z pieczarkami, ale myślę, że to jako taki minimalny błędzik można potraktować. Bez problemu nam tam zaraz pani wymieniła na nową, za 5 minut przyniosła, także spoko. Lemoniadka znowu dobra była. No a ty, Olga, co powiesz?
No kurde, mnie trochę wkurzyły te pieczary. Ja te małe grzyby wszędzie wyczuję, nie?
No ale wymienili ci zaraz.
Ale Grzesiek, to było tak, wiesz, ja sobie kroję, wiesz, taka fajnie wyglądała ta pizzka, już taką miałam, byłam mega głodna, nie? Więc już miałam taką ochotę na to i gryzę i te pieczary, le. No, więc mnie to zdenerwowało, no faktycznie wymienili mi to zaraz, więc...
Przesadzasz.
Totalnie przesadzasz.
Nie lubię bardzo pieczarek. Bardzo, bardzo, bardzo.
Ja też nie lubię, ale...
Ale no nienawidzę, no po prostu dla mnie to psuje wszystko. Jest, no jest niedobre.
No dobra, ale zaraz ci wymienili.
No dobra, ale no tym, wiesz, ja na to tak czekałam. Ja siedziałam i czekałam, patrzę, no nie no już Grzesiek, no.
No to poczekałaś chwilę dłużej.
No nie no.
Olga przesadza.
No nie, bo ty też byś miał, jakbyś dostał takie coś.
No nie, po prostu bym wymienił i zjadł se.
No też sobie wymieniłam i zjadłam, no.
Ostatnio zamówiłem przez przypadek z pieczarkami i nawet zjadłem.
No nie, ale jeszcze wiesz, jak jest sos, to w tym sosie jak zamoczysz tak ładnie.
Ale do tej pizzy nie pasuje sos.
No tak, ale pieczarki nie pasują jeszcze bardziej, no.
Pieczarki to akurat do niczego nie pasują, to prawda. Jebać pieczarki, elo. W ramach uzupełnienia jeszcze wczorajszej pizzerii, to moja ocena tam jest jakieś 4 na 5 można dać. No 4 na 5. A ty? Halo.
Tej wczoraj?
Tej wczoraj, no.
Pierwsza miała ile?
4.
4.
Tak.
Potem była 4,5?
No 4,5 pod piątkę.
No to tam, kurde, no nie wiem, no może być 4.
Olga ten mankament z pieczarkami przeżywa.
No nie, jeszcze mi te słomki się rozmiękły przecież.
No dobra, no.
Zamówiłam drineczkę i go nie mogłam wypić, bo z tych.
Bo słomki papierowe, pierdolić ekologów.
Tak.
Naprawdę.
No i musiałam zostawić i w sumie to też mnie zdenerwowało trochę, bo te słomki to jak takie, wiesz, z waty normalnie.
No tak, chujowe są te słomki. Także 4 na 5. Jeszcze jedną ocenimy już. Dzisiaj sobie do domu zamówimy tą Bellę Napoli, o której mówiliśmy w sumie chyba ze 3 razy, kurwa.
Ta jest najlepsza.
Nie wiem, ile będzie w filmie. Dobra, właśnie nam doszła pizza. Weź mi tu, Olgix, trochę miejsca zrób. O, sorki. Tutaj mają calzone twoje, proszę bardzo. Bardzo ciepło ogólnie doszła. Już drugi raz w sumie stamtąd zamawialiśmy, więc to jest pewnik, że kozak dochodzi cieplutka. Moja wygląda tak właśnie tutaj. Olga tutaj ma calzone. Dobra, mamy tu pizzunię, leciutko pokrojona. Oj, a mi się złamała aż. No, to jest życie, tak szczerze. No jest zajebista. Ja nie jestem, tak jak mówiłem wam wcześniej, dość obiektywny w porównaniu do tamtych, bo ja te neapolitańskie to tako, ta jest dla mnie top 1, tak szczerze, ze wszystkich innych. Jest totalnym kozakiem. Nie wiem, chciałbym mieć taką, kurde, pod chatą u siebie gdzieś. O, ładne se nożysko tu zajebałaś.
Bo nie miałam innego.
Dobra, teraz jeszcze twoja próba.
Wszystkie są w zmywarce.
Czy nasza opinia o Bella Napoli jest zgodna?
Jezu, jak ja mam tym kroić? Cześć, cześć.
I jak?
Mhm.
To jest to?
Mhm.
Ocena?
5 na 5.
5 na 5?
Mhm. Zdecydowanie mój numer 1.
To w sumie by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawiajcie łapeczki w górę. Tu Olga jeszcze wcina ostatnie kawałeczki swojej. I co jeszcze chciałaś dodać?
Tak, że ta pizzeria Ciao e Tutti, czy jakoś tak, nie pamiętam jak ona się nazywa, Też jest mega dobra i dla mnie one dwie są porównywalne, tylko one są po prostu inny Tak, ta, no to co tam chyba 30 w Europie miała być, czy jakoś tak.
A, ta, chodzi ci ta z rankingu, ta druga, co jedliśmy. Okej, no faktycznie, no też mi tam smakowała, tak jak mówiłem wcześniej, no tam też była bardzo dobra, ale ja bym jednak sobie dał tą na pierwszym miejscu ze względu na to, tak jak wam mówię, no nie lubię tego ciasta takiego na brzegach i to tylko tyle, tylko ze względu na to. No i co? No i tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam cieplutko, followujcie Instagramki i zostawiajcie łapeczki w górę, subskrypcje. Na razie, cześć, piąteczka. Elo.